Dla aktywnych widzów do wygrania sześć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego stycznia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, w którym wydamy sobie tysiąc złotych na skrzyneczki z C S A dwójeczki, czyli są to standardowe skrzynie odwzorowane praktycznie jeden do jeden tych dostępnych w grze. Zobaczymy, czy wydając tyle, jaki będzie najlepszy skin, który trafimy i czy będzie jakaś kosa, jakaś, no obojętnie jaka kosa w sumie. Fajnie by było, żeby była jak najlepsza, no ale obojętnie jaka koska. A wy koskę również możecie zdobyć przy wpłacie z moim kodem. Jeśli wpisujecie sobie kod WOWKAETY przy wpłacie, dostajecie dziesięć procent więcej przy doładowaniu, dwa złote dziesięć groszy na start, no i możliwość właśnie zdobycia kosy jako gratisa. E, gratisu, nie wiem. E, były trzy koski i jedna już zeszła, zostały dwie koski. E, dwudziestego piątego grudnia właśnie poleciała tutaj jedna kosa jako właśnie gratis do wpłaty, więc naprawdę fajna sprawa. Po prostu ktoś używając mojego kodu i będzie sobie wpłacał, to gratis może mu żeby wyskoczy, że po prostu otrzymał kostkę. Okej, zaczynamy sobie. Mm, zacznijmy może po kolei dosyć, no nie? Bo będziemy różne skrzyneczki otwierać, więc zaczynamy od tej jako pierwszej. Po trzy skrzyneczki będziemy sobie klikać, chyba nawet tryb przyspieszony kliknę. Jakieś takie ciekawsze skiny, no nie? Będę sobie zostawiał. Coś takiego jak teraz wypadło, to wiecie, wszystko totalnie leci na sprzedaż. Czegoś takiego trzymać sobie nie będziemy. No ze względu na to, że to są skrzyneczki. U, jest już jakiś taki w miarę ciekawy skin. Skrzyneczki odwzorowane praktycznie jeden do jeden do tych, które się znajdują w C S-ie, to właśnie bardzo często wypadnie takie słabe. Ja pierdzielę, mamy pierwszą. Ja pierdzielę, jeszcze pod względem... Jo! Jo, jeszcze warta tyle, co mamy ten. Na start to jest dopiero początek. Patrzcie, wydaliśmy sto dwadzieścia złotych i już mamy koskę. Ja zobaczyłem tutaj Safari Mesha, no nie? Mówię, kurde, najgorsza koska, ale jest. Ale zobaczcie, no ona jest warta tysiąc trzydzieści złotych, więc to jest naprawdę fajna. Dosyć tej koska zdobyta. Ja pierdzielę, jak szybko. Nie spodziewałem się, nie spodziewałem się, że tak szybko osiągniemy sukces w dzisiejszym odcinku. No ale co, przed nami jeszcze bardzo, bardzo dużo skrzyneczek, więc może być tylko lepiej. Może być tylko lepiej. Więc idziemy dalej. Za chwilę zmieniamy sobie skrzyneczkę. Że wiecie, będzie tak, że co, co każdej skrzyneczce znajdziemy kosy. Nie, no tak na pewno nie będzie.
Recoil Case. W ogóle to była najtańsza dostępna skrzyneczka z tych C S-owych, więc no z takiej skrzyni właśnie zdobyliśmy kosę. Ja pierdzielę. Ja, to się, ja tak szczerze się nie nastawiałem, że jakokolwiek zdobędę. Tak myślałem, kurde, może poleci najlepszy jakiś skin, nie wiem, coś takiego jak ten Print Stream, coś podobnego, Uspik. No tutaj bardzo szybko i bardzo dobra kosa jednak. Dobra, tutaj kolejny skinek, który z nami zostaje. Zaraz lecimy sobie zmienić skrzyneczkę na inną. Może tej niestety koski nie zdobyliśmy. Dobra, zmieniamy na kolejną, żeby tutaj potwierać mniej więcej. Może nie każdą, każdą to pewnie się nie wyrobimy, no ale jak najwięcej po prostu. Jak najwięcej skrzyneczek chcemy sobie otworzyć, ale też w większych ilościach, żeby nie otworzyć każdej, wiecie, tam po trzy razy i sobie pójść. No to jednak muszę jakoś tak sensownie dosyć to wszystko podzielić. O kurczę, ta skrzyneczka coś tutaj... Dobra, ona nie trybi, nie trybi, idziemy po kolejną. Kilowatt case, czyli to jest skrzynia dosyć świeża. Klikamy sobie.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaka jest wasza ulubiona skrzyneczka na C S G O Skinsie i liczbę od jednego do pięciu.
No, a nie dałem przyspieszenia. Dobra, trudno. Może teraz koski? No niestety nie, niestety nie. Na razie jedna kostka na naszym koncie. Ja liczę na więcej. Po tym, co zobaczyłem na początku odcinka, nie oczekiwałem zbyt wiele, ale jednak można, można jak najbardziej oczekiwać od tych skrzyneczek. No bo co, no w sumie tak, no jak w C S-ie, no nie? Czasami te kostki właśnie wypadają, a skrzyneczki są wzorowane praktycznie jeden do jeden. Więc lecimy sobie dalej, kurde, pęk, pęk, lecą kolejne i jest poleteczny skin kolejny. Ej, super to wychodzi, super to wychodzi. Czy to jest metoda na kosę? Właśnie te standardowe skrzyneczki z C S A. Dobra, zmieniamy skrzyneczkę, potężny traf już się pojawił, więc lecimy sobie z kolejną. Te są coraz droższe, więc ich może nie będziemy otwierać aż tyle. Okej, tych otworzymy sobie trzy. czterdzieści siedem złotych dwadzieścia pięć groszy kosztuje otwarcie trzech takich skrzyneczek, więc to już mało nie jest, to już mało nie jest. Sprzedajemy sobie jeszcze raz, otworzymy może i przechodzimy od razu do kolejnych tutaj. Do tych najdroższych, tych najdroższych raczej nie będziemy otwierać, tych Bravo Case'ów i czy Weapon Case chyba, tak? Bravo Case, tak, i Weapon Case. Broken Fang wlatuje teraz, trzy skrzyneczki, sześćdziesiąt cztery złote. No i tutaj niestety absolutnie nic, niestety absolutnie nic. Sprzedajemy, no na razie, naj, no na razie najlepiej wyszła najtańsza skrzynia, więc wydaje się, że ona tutaj jest najbardziej optymalna. No ale damy szansę jeszcze kolejnym skrzyniom. Dobra, mamy sto osiemdziesiąt jeden złotych, więc zostaje jeszcze Raptide Case. Najdroższa z takich jakby standardowych skrzyneczek. No i tutaj, no skiny widzicie, no nie? Tutaj dodatkowo macie wypisane wszystkie koski, które można zdobyć. No cena tej skrzyneczki głównie właśnie przez te koski, które widzimy na samej górze. No i co, klikamy sobie pierwszą i to chyba otworzymy może tylko trzy sztuki, chociaż nie, dobra. Spróbujmy tego Butterfly'a zdobyć. O, ten nawet zostanie z nami, powiedzmy sto piętnaście, ok, czyli siedemdziesiąt trzy, czyli jak najbardziej możemy sobie jeszcze tworzyć. I chyba, czekajcie tylko, jaki to jest stan i jest...
Czemu to jest tyle warte? Czy StatTrak tak mocno zmienia cenę tego skina? Ja pierdzielę! Ten odcinek to jest totalny hicior, to jest totalny hicior. I zobaczcie, miałem już zrezygnować z tej skrzyneczki. Bardzo dobrze, że nie zrezygnowałem. Ostatnie dwie, co mamy w ostatnich dwóch? Ja nie mogę. No i to jest, kurde, po świętach taki odcinek. No, C S G O Skins na święta nie chciał mi pomóc, a po świętach jak najbardziej te szczęście do mnie przybyło. Zobaczcie. To są wszystkie skiny, jakie tutaj dzisiaj zdobyliśmy. Naprawdę potężnie, tyle mogę powiedzieć. Sprzedamy niektóre z tych skinów. Ten na przykład, ten skin sprzedamy sobie, ten, ten, ten. To niech sobie może zostanie, ten. Mm, no w sumie tego może sprzedamy. No nie, no i zostaje nam mm, kostka i bardzo potężny kałaszek, który i tak już ustawiałem nam odcinek, a my mamy szansę spróbować jeszcze coś innego mm, właśnie na odcinku zrobić. Ja bym sobie wziął, wziął, wezmę tego Fracture Case'a na bitwę czteroosobową i zobaczymy, jak to wyjdzie, żeby jak najwięcej po, po prostu skrzyneczek otworzyć. Jest tutaj, dobra, dajmy sobie może dwanaście takich skrzynek. Nie, no dajmy trzynaście, będzie to sto jeden złotych. Dajemy sobie cztery osoby. No i zobaczymy, czy również wypadnie kosa. Czy ja byłem takim farciarzem, czy na taką bitwę, otwierając jednak taką liczbę skrzynek, bo łącznie będą pięćdziesiąt dwie, czy to wystarczy, żeby właśnie pojawiła się kostka? Na to pytanie dowiemy, poznamy po prostu odpowiedź prawdopodobnie na koniec tej bitwy. Internet coś troszeczkę przymula, ale nie szkodzi. Widzimy teraz skiny załadowały się, działają, więc jak najbardziej w porządku. No na razie to wiecie, widzimy takie skiny, no, no i Gloczek, który daje prowadzenie dla Michaela. Też, też widzicie, to nie jest jakiś nie wiadomo jaki skin. Koska mu przeleciała tutaj bardzo blisko, no ale nie wypadła, całe szczęście. Całe szczęście mu nie wypadła. Mm, idziemy dalej. Czy będzie kosa dla mnie? Drogi C S G O Skinsie, bardzo proszę o kolejną sztukę. No ja jestem jak najbardziej chętny, żeby właśnie kolejną koskę sobie tutaj zdobyć. Mm, ale na razie widzimy naprawdę słabe skiny, naprawdę słabe skiny. No tutaj nie idzie mi totalnie. A to jest właśnie ta skrzynia, w której zdobyłem tą kostkę dzisiejszą naszą, złoty rzadki przedmiot. Szkoda, że to wiecie, było też na takim szybkim, szybkim otwieraniu. No nie, nie było tych emocji, że czy to wypadnie, czy nie, to od razu wpadło, no ale za to później nie wiedzieliśmy, jaka to jest kostka, no nie? Chwilę trzeba potem poczekać i jest animacja właśnie wybierania, losowania e, kostki, którą otrzymamy. No i na pewno najgorszego trafu nie dostaliśmy. Dostaliśmy naprawdę dosyć ciekawą kostkę. No i tym razem tutaj bez szału, kurczę, bez szału. Jednak wychodzi, że właśnie przyfarciliśmy chyba przy tej skrzyneczce, że zdobyliśmy właśnie tą kosę. Mamy jeszcze trzysta trzydzieści siedem złotych i nie wiem, czy nie spróbować sobie w zamian za to właśnie tego Bravo Case'a na przykład wziąć. Byśmy sobie wzięli Czekajcie, Bravo Case, byśmy dali tak, Bravo Case, on jest sto dwadzieścia pięć złotych, no nie? No to możemy sobie takie dwa otworzyć. Gdybyśmy sobie dali takie dwa Bravo Case'y, no i wrzucili sobie, myślę, że pod trzy osoby, pod trzy osoby, żeby nie iść już tak mocno. Jakby z tego coś poszło, to też również sprzedaję i lecimy sobie jeszcze mocniejszą bitwą z Bravo Case'ami. Jak ta jeszcze mocniejsza nam wyjdzie, odpuszczamy i to jest wtedy koniec. Więc taki jest wstępny plan, taki przyszłościowy, o ile nam pójdzie ta bitwa, no nie? I zwyciężyć, wiecie, z fajnymi skinami trzeba też zwyciężyć, to też jest na pewno bardzo ważne. I aktualnie, kurczę, no niestety nie prowadzę, bardzo mała różnica między tutaj skinami, nie mam pojęcia, kto to... Z... Ja pierdzielam, taka różnica, no niestety, taka różnica, ale nie poszła to super ta bitwa, jakieś lepsze skiny nie wypadły, wypadły te słabsze. No to trudno, nie trudno, no ja tutaj mam naprawdę bardzo fajne zdobycze w dzisiejszym odcinku, więc ja nie mam co się tutaj smucić tak naprawdę tym końcem odcinka. Mi zostało wam podziękować za oglądanie, więc dziękuję jak najbardziej. Subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.